Mają, mają warunki, powiedziałbym, nie może bardzo złe, ale nadal wydaje mi się, że, że, że niezbyt korzystne. Niezbyt korzystne. Wiele z tych rzeczy, które przywołam, nie dotyczy akurat tylko młodych małżeństw czy rodzin, kobiet wychowujących dzieci, tylko wszystkich, bo to na przykład właśnie wysokie ceny podstawowych artykułów, nawet żywność czy ubrania. Wszystkie te rzeczy w mojej takiej, powiedział, zgrubnej ocenie stosunkowo do poziomu zarobków są dość wysokie. Poza tym jeszcze oczywiście dochodzą ogromne ceny na rynku mieszkań. To, to jest fundamentalny zawsze, to jest zagadnienie fundamentalne dla młodych małżeństw, dla rodzin. Dodatkowo jeszcze kwestia cała ze szkolnictwem, opieka nad dziećmi. Wiele, wiele rzeczy naprawdę wymaga poprawy. Ja akurat na studiach miałem kolegów, koleżanki, którzy już zakładali jeszcze w, jeszcze w trakcie toku studiów zakładali rodziny i oni no, radzili sobie całkiem nieźle. Akurat na A G H były też wydzielone specjalne akademiki dla tych rodzin, więc tam, tam były warunki dobre, bym powiedział, nawet bardzo dobre. Oni wtedy no, poważnieli, dość szybko dorośleli, jakby budowali solidne rodziny, ale wiem, że nie wygląda tak ta sytuacja na wszystkich uczelniach. Uważamy, że, że jest to niedopuszczalne. Jakby to jest niekorzystne w tym sensie dla całego naszego kodu kulturowego, ponieważ kultura chrześcijańska naszego społeczeństwa i w ogóle kultury narodowe wszystkich społeczeństw europejskich wyniosły, wyniosły monogamiczne małżeństwo, nobilitowały do, do bardzo wysokiej rangi z bardzo istotnych powodów. Jako oczywiście źródło ładu społecznego i stabilne środowisko dla w ogóle zrodzenia i roz, stopniowego, takiego zbilansowanego rozwoju nowych ludzi, czyli po prostu wychowywania dzieci. Jeśli miałoby to dotyczyć przestrzeni zastosowań medycznych, to jak najbardziej. Jeśli innych niż medyczne, to przynajmniej tutaj mogę mówić za siebie i za Ruch Narodowy, to jesteśmy przeciwni temu. Dlatego, że jest to szkodliwe dla zdrowia, niszczy komórki nerwowe, dość mocno otępia ludzi, więc raczej należy tego unikać.